Czas na temat dziewięćdziesiątej drugiej lekcji w piętnaście minut dla klasy ósmej. Dzisiaj czwarta część obliczania pola powierzchni i objętości graniastosłupów, ale skupimy się bardziej na obliczaniu objętości.
I never really know what's going on.
Płyty styropianowe typu F S piętnaście używane do ocieplenia ścian mają wymiary i są sprzedawane w paczkach po osiem sztuk. Odpowiedz na pytania, przyjmując, że jeden metr sześcienny, chociaż mamy centymetry wyjściowo, takiego styropianu waży piętnaście kilogramów. Ile waży paczka takich płyt? Jedna płyta styropianowa ma wymiary takie jak podano i jeśli ją przyrównać do jakiejś bryły, to można powiedzieć, że jest takim prostopadłościanem. I tutaj niech będzie sześćdziesiąt, tutaj niech będzie sto, a tutaj dziesięć centymetrów. I mamy osiem takich sztuk. Patrząc na moją ilustrację, to nie będę kładła jednej paczki na drugiej, tylko obok siebie, albo najlepiej było w tą stronę, gdzie wymiar sześćdziesiąt nie ulegnie zmianie, sto nie ulegnie zmianie, tylko tutaj z tyłu będę dokładała kolejne paczki, czyli wymiar z dziesięciu zmieni mi się na osiemdziesiąt, a sto sobie zapiszę z tej strony. Czyli tu była druga paczka, trzecia paczka, czwarta i tak do ośmiu. I tylko ten wymiar uległby zmianie, zamiast dziesięciu byłoby osiemdziesiąt. I ile waży ta paczka, dowiemy się, jak obliczymy objętość. U nas objętość pole podstawy razy wysokość. Ja przyjmę, że tutaj prostokąt sto na sześćdziesiąt to jest moja podstawa dolna, a tam jest podstawa górna. I będzie to sto razy sześćdziesiąt, a wysokość będzie miała osiemdziesiąt. Na razie oczywiście będę miała wynik w centymetrach sześciennych i będę go musiała zamienić, ale to za chwilkę. Teraz po wyliczeniu wychodzi mi czterysta osiemdziesiąt tysięcy centymetrów sześciennych, które zamieniam na metry sześcienne. Jeśli chciałabym zamienić na zwykłe metry, to ucinam dwa zera. Na kwadratowe ucinam kolejne dwa i przesuwam jeszcze o dwa miejsca przecinek sześciennych i wychodzi mi zero przecinek czterdzieści osiem metra sześciennego. Jeden metr sześcienny cały waży piętnaście kilogramów, a ja nawet nie mam połowy z tej całej ilości piętnastu kilogramów, dlatego przemnażam sobie i wychodzi mi, że ta paczka waży siedem i dwie dziesiąte kilograma. W podpunkcie B mamy wyobrazić sobie, że płyty styropianowe układamy jedna na drugiej, no to coś takiego jak było tutaj w tej naszej paczce, tak aby otrzymać wieżę, która waży jedną tonę. I jaką wysokość miałaby ta wieża? Czyli jest taka ogromna wieża z tych styropianowych paczek i ustalimy sobie, tak jak poprzednio, że tutaj nasza podstawa ma wymiary sto na sześćdziesiąt, a tutaj dokładamy nasze paczki ze styropianem jedna na drugiej. Czyli tutaj będzie za każdym razem dziesięć, dziesięć, dziesięć. Zacznijmy od tej jednej tony. Jedna tona ma tysiąc kilogramów. My wiemy, że na jeden metr sześcienny przypada piętnaście kilogramów, dlatego podzielimy sobie to na piętnaście równych części. I tutaj tysiąc niestety podzieli nam się z resztą i to nie taką ładną, bo będzie to sześćdziesiąt sześć całych i dodatkowo dwie trzecie kilograma. Tyle będzie całych piętnastek i w takim razie teraz to sześćdziesiąt sześć i dwie trzecie przemnażamy razy jeden, żeby te kilogramy zamienić na metry sześcienne. I po co nam te metry? Bo my musimy wrócić do objętości, gdzie nasza podstawa ma wymiary sto na sześćdziesiąt i nie znamy wysokości, ale wiemy, że po wyliczeniu ma nam wyjść sześćdziesiąt sześć i dwie trzecie. Tutaj sto razy sześćdziesiąt to nadal jest w centymetrach wszystko, dlatego trzeba będzie przed dalszym obliczeniem zamienić te centymetry, teraz już kwadratowe, na metry. Tu były sześcienne. Na zwykłe odcinam dwa zera, na kwadratowe kolejne dwa i mam sześć dziesiątych wysokości, żeby obliczyć sześćdziesiąt sześć i dwie trzecie. Teraz dzielę sobie. Mogę już wpisać, żeby mieć spójnie zwykły ułamek i tutaj zamiast tych sześćdziesięciu sześciu całych to wrócę do obrazu tysiąc dzielony na piętnaście, obracam i zamieniam dzielenie na mnożenie i obracam drugi ułamek, jeden, cztery, zero, czyli dziesięć tysięcy. Dodatkowo będziemy dzielić przez piętnaście razy sześć. Skrócimy sobie zera i teraz tysiąc podzielimy na dziewięćdziesiąt, na dziewięć kawałków i wyjdzie nam sto jedenaście. Do pełnego tysiąca brakuje nam jednej dziewiątej i wszystko mamy tutaj. Skoro metry sześcienne dzielimy na metry kwadratowe, to zostają nam w wyniku same metry, czyli wysokość tej wieży wynosiłaby sto jedenaście i jedną dziewiątą metra. Piaskownica ma wymiary cztery na trzy metra. Wnętrze piaskownicy otacza betonowy murek o wysokości trzydziestu centymetrów i grubości dwudziestu centymetrów. Ile metrów sześciennych betonu zużyto na wykonanie tego murku? Możemy sobie najpierw policzyć w centymetrach i potem całość zamienić na metry sześcienne, albo od razu zamienić na metry sześcienne. Sytuacja wygląda następująco. Jest piaskownica, która ma wymiary trzy metry na cztery metry. I jest ta nasza piaskownica ogrodzona takim specjalnym betonowym murkiem. I o tym murku wiemy tyle, że on ma podaną wysokość trzydzieści centymetrów, które zamieniamy już sobie od razu na metry. I wiemy też, że grubość tego murku wynosi dwadzieścia centymetrów. I chcą od nas obliczenie, ile zużyto betonu. Możemy sobie ten murek podzielić na cztery sektory. Tutaj jest sektor pierwszy, który będzie miał identyczne wymiary jak sektor drugi. Czyli tutaj mamy cztery, tutaj mamy dwie dziesiąte metra. I to będzie pierwszy nasz prostopadłościan, czyli objętość pierwsza będzie liczona właśnie dla tych fragmentów. I objętość, czyli pole podstawy razy wysokość, obliczymy mnożąc cztery razy dwie dziesiąte i razy wysokość.
Dzięki temu dostaniemy od razu wynik w metrach i nie trzeba będzie potem zastanawiać się nad zamianą. Mamy dwadzieścia cztery setne metra sześciennego, ale mamy dwie takie objętości, dlatego od razu sobie przemnożymy i otrzymamy czterdzieści osiem metrów, czterdzieści osiem setnych metra sześciennego. Teraz zajmiemy się tym fragmentem naszego murku i wiemy o nim tyle, że po całości są trzy metry, ale zabieramy dwadzieścia centymetrów z jednej strony i dwadzieścia centymetrów z drugiej strony. I przechodzimy do obliczenia objętości drugiej, która będzie miała wymiary właśnie te dwadzieścia centymetrów zamienione na metry razy dwa metry sześćdziesiąt centymetrów i razy niezmienna wysokość trzy dziesiąte metra. To będzie ten jeden fragment, jak sobie wymnożymy. Za chwilę to zrobimy razy dwa i tutaj wyjdzie nam sto pięćdziesiąt sześć tysięcznych metra sześciennego, a po przemnożeniu razy dwa, bo mamy dwie takie strefy, wyjdzie nam trzysta dwanaście tysięcznych metra sześciennego, które trzeba ze sobą dodać, czyli z tą objętością pierwszą podwojoną. Te murki z jednej strony dodać dwa murki z drugiej strony dadzą nam odpowiedź na pytanie, ile metrów sześciennych betonu zużyto, aby zrobić właśnie takie obramowanie naszej piaskownicy i wynik to siedemset dziewięćdziesiąt dwie tysięczne metra sześciennego. Metr sześcienny asfaltu waży jeden i cztery dziesiąte tony. Od razu sobie zapisuję, żeby nigdzie ta informacja mi nie uciekła. Do pokrycia asfaltem boiska o wymiarach podanych w metrach zużyto czterdzieści dwie tony asfaltu. Jaką grubość ma warstwa asfaltu na tym boisku? Czyli też tutaj będziemy korzystać z objętości. Pole podstawy to pole prostokąta o wymiarach dwadzieścia metrów razy czterdzieści metrów, co daje nam osiemset metrów kwadratowych. To osiemset metrów mamy pomnożyć z wysokością, której nie znamy, ale za to wiemy, że wyjdą nam czterdzieści dwie tony. I teraz te tony trzeba sobie zamienić na metry sześcienne. I wiemy, że jest przelicznik jeden do jeden i cztery dziesiąte. My możemy na przykład skorzystać tutaj z proporcji.
bo mamy podane tony, a brakuje nam metrów sześciennych. I podobnie jak liczyliśmy w procentach, licząc na krzyż, tutaj dokładnie z tego samego algorytmu możemy skorzystać i będziemy mieć dzielenie i tak naprawdę czterdzieści dwa zamieni się w czterysta dwadzieścia dzielone na czternaście, bo ta druga liczba nie może być, mieć przecinka, jeśli liczymy pisemnie. I jak podzielimy sobie na czternaście, to wyjdzie nam równo trzydzieści metrów sześciennych. Wracamy do naszego osiemset razy x i już nie będzie równe czterdzieści dwie tony, tylko trzydzieści metrów sześciennych, które dzielimy na osiemset kawałków. I zobaczcie, jak mamy trzydzieści metrów sześciennych i osiemset metrów kwadratowych, to tutaj nam się jednostka skraca i dlatego zostają same metry. Jeśli chodzi o trzy osiemdziesiąte, to możemy zostawić w ułamku zwykłym. Oczywiście metry lepiej będą zawsze wyglądały w ułamku dziesiętnym. I tutaj jak sobie cierpliwie dokonamy dzielenia, to wyjdzie nam taki wynik. A chcemy grubość asfaltu, to możemy sobie ten wynik zaokrąglić do takich wartości, które będą miały dwa miejsca po przecinku, co da nam cztery setne metra, bo siódemka zaokrągli nam czwórkę do góry. Jest też druga opcja, że ten nasz wynik nie będziemy podawać w metrach, ale dokonamy zamiany na centymetry, przesuwając o dwa miejsca przecinek i wyjdzie nam bez zaokrąglania trzy i siedemdziesiąt pięć setnych centymetra. Nie uwierzycie, ale temat dziewięćdziesiątej trzeciej lekcji w piętnaście minut dla klasy ósmej, na który Was serdecznie zapraszam, też będzie dotyczył obliczania pola powierzchni, objętości graniastosłupów, ponieważ w Waszym podręczniku znalazło się wiele wartościowych zadań, które warto razem ze mną przeliczyć.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.